Dzisiaj będzie o kłamstwach. Pierwszym, drugim, trzecim, czwartym. Chociaż będziemy mówić o ustawie Stop Aborcji, o projekcie ustawy, to powiemy o kłamaniu. Ja nie będę Was zachęcać do tego, żebyście byli za czy przeciwko temu projektowi. Tylko chciałabym, żebyście byli za lub przeciwko właśnie temu projektowi, a nie temu, co możecie usłyszeć w mediach, bo pływać można w tym kłamstwie. Dlaczego jestem w kuchni? A, no bo jeden z użytkowników napisał, żebym poszła tam, gdzie moje miejsce, czyli do kuchni. Spełniamy marzenia. Jestem. No dobrze, a teraz już całkiem poważnie. Bardzo Wam dziękuję za ilość wyświetleń i za ilość subskrypcji i myślę, że to zobowiązuje właśnie do tego, żebym mówiła Wam o faktach i o konkretach, a nie mówiła Wam, co mi się wydaje. Więc zacznijmy od konkretów, sięgnijmy do ustawy, ale najpierw sięgniemy na stronę gazeta kropka p l, bo tam hmm, chyba kłamstwo. Rocznie ciążę traci czterdzieści tysięcy Polek. Jeżeli nowa ustawa wejdzie w życie, w świetle prawa wszystkie mogą być podejrzane. Pani Aneta Bańkowska pisze tak, uwaga. Nawet gdy do śmierci, a więc po prostu poronienia, dojdzie nieumyślnie, matce grozi do trzech lat więzienia. Twórcy projektu to jakieś monstery. Kobieta poroniła, to jest straszliwa tragedia, a oni ją wsadzają do więzienia. No dobrze, pani Aneto, a pani czytała ustawę, czy pani po prostu kłamie? Ja sięgam do ustawy. Naprawdę, żeby przeczytać kartkę A cztery, to dałaby pani radę. I czytam tam tak. Kto powoduje śmierć dziecka poczętego, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat. Jeżeli sprawca tego czynu działa nieumyślnie, podlega karze pozbawienia wolności do trzech lat. I tu by się wszystko zgadzało. Nieumyślne pozbawienie życia, poronienie do trzech lat, matka idzie do więzienia. Tylko że cztery paragrafy dalej, możliwe, że pani Aneta odpadła już w tym momencie. O, mam, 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 jest, będzie dobry artykuł. Uuu! No, tylko że czytamy dalej. Nie podlega karze matka dziecka poczętego, która dopuściła się wspomnianego czynu. Nie podlega karze matka dziecka poczętego. Pani Aneto, to jest czas, kiedy pani może usiąść do komputera, edytować ten artykuł. A nie, trzeba by było cały usunąć. No dobra, to już pani zostawiam. E, co do kolejnego kłamstwa. Życie matki nie będzie ratowane. Ustawa nie zakłada możliwości aborcji, nie zakłada możliwości zabicia dziecka, tak jak dotychczas. Życie matki nie będzie ratowane. To może sprawdzimy u pomysłodawców ustawy, jak to będzie. Projekt zezwala na prowadzenie przez lekarzy działań leczniczych koniecznych dla ratowania życia matki, licząc się ze skutkiem śmiertelnych tych działań dla dziecka. Gdy rozwój wypadków nieuchronnie prowadzi do śmierci matki lub dziecka, do matki musi należeć wybór pomiędzy ocaleniem jej życia lub życia dziecka. To było drugie kłamstwo, teraz będzie kłamstwo trzecie, chyba najgłośniejsze. Badania prenatalne, czyli to, na czym zależy kobietom w ciąży, chcą sprawdzić, czy ich dziecko jest zdrowe, to dziecko już można leczyć jeszcze jak ono jest w brzuchu, więc jest to bardzo, bardzo ważne.
Fakty T V N doszły do tego, że zapowiedziały ten temat w ten sposób. Pomysł nowej ustawy to nie tylko zakaz aborcji, to także brak badań prenatalnych. W ustawie nie ma nic o badaniach prenatalnych. A po co? W poprzedniej było. No tak, tylko że w poprzedniej badania prenatalne mogły być powodem aborcji, a tutaj tym powodem być nie mogą. Są w innej ustawie. Przysługują kobietom tak, jak przysługiwały. Ale w tej nowej ustawie nie ma też nic o kwiatkach, stadninie koni, czy czymkolwiek chcecie, bo to nie dotyczy tematu ustawy. A teraz czwarte kłamstwo. Kobieta, która dokona aborcji, idzie do więzienia. No dobra, to sięgamy znowu do ustawy. Jeżeli sprawcą czynu określonego w pierwszym paragrafie jest matka dziecka poczętego, sąd może zastosować wobec niej nadzwyczajne złagodzenie kary, a nawet odstąpić od jej wymierzenia. To znaczy, że każdy jeden przypadek będzie rozpatrywany indywidualnie. To znaczy, że inaczej zostanie potraktowana kobieta, która chodzi po telewizjach i opowiada o usunięciu ciąży i o tym, że to jest takie o, a inaczej kobieta, dla której to był dramat i bardzo ciężka decyzja. Słuchajcie, jest taka opcja w Google'ach, że ja Wam mogę coś wygooglować. Nazywa się to Let me Google that for you. Pozwól, że to za Ciebie wygoogluję. Więc ja za Was wygoogluję. Proponuję Wam kliknąć na pierwszy link, który się pokazał. Nie trzeba nawet tak dobrze umieć czytać, bo Instytut Ordo Iuris zadbał o to, żeby nawet ci, którzy po obrazkach czytają w internecie, zrozumieli, o co chodzi w tej ustawie. Chciałabym jeszcze na koniec wrócić do pań, które bardzo mi zaimponowały. Znaczy, nie do końca mi zaimponowały tym, co zrobiły, ale widzę dla nich misję specjalną. Po kolei. Drogie panie, które poszłyście do kościoła Świętej Anny, jak następnym razem będziecie chciały udawać katolików w kościele, to ściągnijcie sobie jakiś instruktaż albo tutorial, albo dzwońcie, ja wam kilka rzeczy powiem, jak my, katolicy, zachowujemy się w kościele, bo my tak, na przykład klękamy przed Najświętszym Sakramentem. No ale dobrze, średnio wam to wyszło, szkoła aktorska słaba, natomiast ja mam dla was zadanie, misję specjalną. T V N dwadzieścia cztery kropka P L podaje informację o szkole islamskiej w Wielkiej Brytanii, gdzie szerzone są straszne treści. Mówi się o tym, że kobiety nie mogą pracować, a na ulicę mogą wychodzić tylko całkowicie zasłonięte. Ja was widzę, wy jesteście takie dzielne, takie harde, tak wjechałyście do tej Świętej Anny, tak pokazałyście tym katolikom, tym biskupom, co wy o nich sądzicie, jak jesteście wielkie. Kupcie bilety, tanie loty to tam do Wielkiej Brytanii, lećcie do Wielkiej Brytanii, wjedźcie do tej islamskiej szkoły, powiedzcie islamistom, co sądzicie o tym, co mówią, zróbcie tam porządek z tą dyskryminacją kobiet. Ja na was liczę. Cała Polska na was liczy. Nie wiem, jak słowo macica brzmi po arabsku. Zauważyłam, że bardzo dumnie nie ostatnio wymawiacie. Próbowałam też inne takie słowa znaleźć, na przykład mały palec u nogi, wątroba, moja trzustka, moje ramię, moja sprawa. To mi nie wychodzi, ale na was liczę. Po polsku, po angielsku czy po arabsku na pewno zrobicie porządek w islamskiej szkole.